Na dzisiejszym filmie rozbiorę na części tę nową pilarkę, którą tutaj widzicie, czyli Stihl model M S sto osiemdziesiąt dwa. Ten model ma trzy takie bliźniacze, mniejsze lub większe konstrukcje. Są to M S sto sześćdziesiąt dwa, M S sto siedemdziesiąt dwa i M S dwieście dwanaście. Ich budowa jest niemal identyczna, a ten film to ukłon w stronę takich osób, które w przyszłości będą sobie chciały coś przy takiej pilarce zrobić. Dajmy na to zdemontować gaźnik, odkręcić cewkę zapłonową, koło magnesowe. Z tym filmem będą mogły to zrobić, bo ja pokażę, jak krok po kroku taką pilarkę zdemontować, rozebrać, żeby sobie poszczególne podzespoły wymienić. Niedługo już będą dwa lata od premiery tych pilarek, tej serii pilarek, więc powoli jakieś pogwarancyjne naprawy mniejsze lub większe Wam się przydadzą. Nie będę za dużo dodawał od siebie przy całej tej rozbiórce, natomiast w następnym filmie, który pojawi się za jakiś czas, będę tą pilarkę składał i wtedy szczegółowo troszkę się rozgadam, porównamy sobie konstrukcyjnie, jak ta pilarka jest wykonana względem poprzedniego modelu M S sto osiemdziesiąt jeden i jeszcze starszego M S sto osiemdziesiąt. To będzie takie fajne porównanie, bo ta seria tych pilarek od modelu zero osiemnaście jest produkowana trzydzieści lat, więc będzie można sobie popatrzeć, jak wypada ten model na tle poprzednich dwóch generacji pilarek. Więc na tamtym filmie pozwolę sobie porozmawiać troszkę więcej, a tu chciałbym dzisiaj w dwudziestu minutach się zmieścić, żeby budowę tej pilarki pokazać. Coś tam pogadam, ale dużo będzie głównie o tym, jak ją rozebrać, więc zaczynamy. Jeśli będziecie chcieli rozebrać swoją pilarkę, to na pewno z powodu usterki którychś z podzespołów. I tu taka mała podpowiedź, choć to wygląda jak tabliczka znamionowa, na której znajdziemy między innymi nie tylko rok, ale również miesiąc produkcji. Moja została wyprodukowana w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mamy tu kod Q R, liczbę, klasę decybeli, mamy tu oznaczenie modelu M S sto osiemdziesiąt dwa, które znajduje się również tu, ale często po samym M S sto osiemdziesiąt dwa tak szczegółowo nie zostaną nam części dopasowane do tej pilarki. Jeśli pójdziecie ze zdjęciem tej tabliczki znamionowej, że tak nazwę, będzie troszkę problem części do waszej pilarki odszukać. Natomiast jak już pójdziecie ze zdjęciem tej tabliczki, na której jest bardzo ważny numer seryjny pilarki, to jest ten osiemset trzydzieści sześć pięćset czterdzieści dwa czterysta dwadzieścia dwa. I jak w Stihlu wrzucą ten numer w system, to znajdą w imię nawet Chińczyka, który składał tę pilarkę, znajdą wam każdą najmniejszą część dopasowaną idealnie, więc jak macie nową tę pilarkę, to sobie już zróbcie zdjęcie tej naklejki, bo jest w takim niefortunnym miejscu, że dość szybko się tu zniszczy, przetrze. Ten numer macie również wybity na bloku, ten sam numer, widzicie, mieści się również tu. W tym miejscu jest wybity, więc zawsze będzie pod ręką. Tu zniszczyć go ciężej, ale dużo trudniej go odczytać nawet tu. Widzicie, że już słabsze światło, ciężej zrobić temu zdjęcie. Tę pilarkę kupiłem nową specjalnie po to, by ją rozebrać. W zestawie oczywiście mamy karton, opakowanie, instrukcję obsługi, taki malutki Płaski wkrętak, oryginalny z logo Stihla, też ma swój numer seryjny oraz taki klucz do świec, szesnaście na świecę, dziewiętnaście specjalnie po to, by odkręcić sobie w tym miejscu nakrętkę prowadnicy, bo jak ją odkręcimy, możemy właśnie dostać się do prowadnicy z łańcuchem. Zsunę osłonę, demontujemy osłonę łańcucha i ściągamy prowadnicę w ten sposób do siebie. Jeśli chcemy założyć nową prowadnicę, no to trzeba lekko poluzować napinacz w tę stronę. Kręcąc w lewo luzujemy naciąg łańcucha, kręcąc w prawo łańcuch nam się naciąga. Jeśli chcemy taką prowadnicę wymienić, no to kupujemy nowy zestaw, nie musi to być oryginalny Stihla. Możecie sobie też cyknąć fotkę, jakie wymiary ma mieć oczko łańcucha, jaka jest podziałka i tak dalej, jeśli byście chcieli sobie taką prowadnicę kupić innej marki. W ten sposób muszą być założone zęby, więc tak jak widzicie, ten mniejszy, taki krótszy ząbek przed tym wielkim. Nie zakładajcie łańcucha odwrotnie w ten sposób, bo pilarka nie będzie cięła. Koniecznie musi nam tu wystawać w tym miejscu trzpień od napinacza. Ładnie łańcuch musi być umieszczony na zębatce, która napędza nam łańcuch i możemy to wszystko lekko przykręcić osłoną. W Stihlach bardzo fajnie zakłada się łańcuch, bo bęben jest tą korzystniejszą stroną do nas obrócony, więc nie musimy, tak jak w Husqvarnie, przeskładać przez niego łańcucha, aby go założyć. Ten kieł, przypora, ostroga, różnie jest to nazywane. W końcu jest fabrycznie, bo w poprzednich modelach pilarek nie zawsze był on dostępny, trzeba go było często dokupić osobno. Tak jak widać, karter jest taki przezroczysty również tu w tej górnej części. Druga rzecz, do której z pewnością będziecie się chcieli dostać, to filtr powietrza. Po raz pierwszy w tych najmniejszych modelach serii Stihl mamy znów dostęp do filtra powietrza narzędziowy. Wcześniej mieliśmy takie szybkie ym, przesuwki, dzięki którym szybko mogliśmy dostać się do filtra powietrza. Tu trzeba odkręcić aż trzy śruby. Da się to zrobić kluczem, który dostaliśmy w zestawie, ale gdzieś tam w lesie jest to, to czynność znacznie bardziej czasochłonna. No, natomiast Stihl reklamuje tą pilarkę jako model, w którym do filtra zaglądamy jeszcze rzadziej niż w poprzednikach. Jest on podobno dużo dokładniejszy, no i znacznie wolniej się zabrudza. Także zobaczymy. Luzujemy te trzy śruby. Ich się nie da wyjąć tak jakby, więc tylko je luzujemy do pewnego stopnia. Włączymy hamulec bezpieczeństwa i osłona schodzi nam do góry. Te śruby tu nie wpadną. To takie rozwiązanie Stihla, żeby one cały czas tu sobie siedziały. Jeśli zgubicie kiedyś te śruby, kupujcie tylko oryginały, nie próbujcie tu czegoś dopasować, bo jest to ciężkie, a jak gdzieś uszkodzicie gwint, to trzeba wymieniać cały karter, także z tym lepiej nie żałować, to nie jest takie drogie. Lepiej skręćcie na dwie i dokończcie pracę, niż macie wkręcać byle co. O tak bym to nazwał. Filtr powietrza ma jeden zatrzask z tej strony, jak go podważymy paluchem, Jak go uniesiemy, to filtr możemy zdemontować. On jest z takiego bardzo gęstego materiału, łatwo można go pędzelkiem tu z zewnątrz oczyścić. No i producent właśnie reklamuje, że bardzo wolno on się zabrudza. Dopiero nawet jest wspomniane, jak wyczujemy spadek mocy, to dopiero zaglądamy do filtra. No ja radzę to robić jednak częściej. Są też dostępne filtry specjalne do pracy w zimie, jeśli miałaby mieć pilarka kontakt ze śniegiem. Samego gaźnika na razie tu za bardzo nie widać. Tu pod osłoną mieści się złącze diagnostyczne, w które wpina się serwis, by zdiagnozować naszą pilarkę. Tak, elektronika jest już również w tych najmniejszych modelach Stihla. No nie jest ona zbyt inwazyjna, więc no nie trzeba jej się koniecznie bać. Jakoś tak boimy się tego rozwiązania w pilarkach. I mamy w tych modelach trzy śruby regulacyjne L, H oraz L A od wolnych obrotów. Opisane są w tych miejscach. Niby jest instrukcja, jak sobie to ustawiać, ale to też raczej często zadanie dla serwisu. No i jeśli chcemy zdemontować gaźnik, to tak jak było widać, górna osłona, filtr powietrza i teraz odkręcamy dwie nakrętki na klucz osiem milimetrów i ten Torx T dwadzieścia siedem, jak w każdym modelu Stihla tutaj. Takie nakrętki oraz wkręt na klucz Torx. Cały ten panel już porusza się na tyle, że chciałby zejść, natomiast trzyma go jeden przewód od przełącznika i najprościej jest tu odkręcić tę śrubę na Torx T dwadzieścia tym razem. Odkręcamy w tym miejscu. To możemy teraz zsunąć i jak to zsuniemy, to cała wsówka przy cewce zapłonowej, która jest tak sprytnie skonstruowana, zejdzie nam tu do góry. Wyciągamy przewód i cały ten panel schodzi nam teraz bez oporu do tyłu. Tu w tej części się zablokuje o rączkę, ale ogólnie mamy go już zdemontowanego. Bardzo sprytnie to rozwiązane. Żółty przewód z tyłu pod tą śrubę ma masę do silnika, bo to wszystko jest plastik fantastic, jak to w tych podstawowych modelach Stihla, więc nie byłoby do czego przykręcić masy, więc ona przechodzi gdzieś tam dalej pewnie do cylindra lub do innej części silnika. Tu mamy samopowracający przycisk. Nie będę rozbierał tego panelu, widzicie mniej więcej jak jest poprowadzony, spójrzcie sobie na to z każdej strony. Raczej nie radzę tu tych przewodów wygrzebywać, łatwiej jest zsunąć tę wsówkę niż później go tak fajnie ten przewód umieścić, ale jakbyście kiedyś w przyszłości chcieli, to tak to właśnie mniej więcej jest poprowadzone. Gaźnik jest już na wierzchu, trzyma go w tym miejscu przewód od paliwa, jego wystarczy zsunąć, jak będziecie mieć bardziej używaną pilarkę, może zejść nieco ciężej. Suwamy przewód i następnie trzeba zdemontować dźwignię od gazu. Robimy to poprzez zdemontaż tej rączki z tyłu. Ją podważamy w ten sposób, że odginamy w tym miejscu pod spodem. Tutaj o wkrętakiem podważamy na boki te zatrzaski, tak właśnie na boki je odchylamy, już je tu troszeczkę umęczyłem śrubokrętem i całe to schodzi nam do góry. Co prawda cięgno da się od biedy zdjąć tutaj do góry, ale wtedy gaźnik nie chce nam się przez to właśnie tworzywo tutaj ściągnąć, więc teraz dopiero demontujemy cięgno i gaźnik razem z tym cały schodzi. Jeszcze jak ktoś by miał dylemat to złożyć, tak musi być założona sprężyna. Cięgno gazu tak jakby wkładamy w ten sposób, bo ono ma tu taką blokadę, żeby nie wysunąć się więcej.
O, umiejscowiamy je w ten sposób. Widzicie? Tu musi teraz pracować i cała ta sprężynka musi się zaprzeć w tym miejscu o tą wargę, więc tu zapieramy ją. Trzymamy cięgno, żeby nam nie wybiła go ta sprężynka. I tu to powinno się udać wcisnąć. Coś takiego. Widzicie? Wiadomo, póki nie ma tego czarnego tworzywa, to wszystko może chcieć nam się rozlecieć. Na razie to wyjmę. Gaźnik firmy Zama, jak widać. Jest to firma należąca od wielu lat do Stihla. Jest to firma chińska, produkty te są wykonywane w Chinach. Model tego gaźnika to czterysta trzynaście A. W tym miejscu macie model gaźnika. Pewnie z czasem będą pojawiały się inne wersje tego gaźnika, ulepszone, poprawione. Też w tym modelu jest zaworek przyspieszacza, mieści się tutaj. To już takie dla bardziej zaawansowanych. Też będziemy pewno na serwisach się często te zaworki wymieniać. Z czasem na pewno pojawią się zamienniki i takim argumentem jest to, że po co kupować oryginał, skoro to i tak jest produkowane w Chinach, więc czy zamiennik, czy Zama chińska, to wszystko jedna i ta sama jakość. Otóż nie, no jednak ta Zama lepszą, ma troszeczkę jakość. Bęben sprzęgła, kosz sprzęgła wymienia się tak jak w pozostałych modelach Stihla. Delikatnie podważamy to zabezpieczenie w taki sposób, żeby nam tu nie wystrzeliło, je lekko blokujemy. Trochę za duży ten fabryczny śrubokręt. Ściągamy. Musi tu przyjść następnie podkładka, hamulec bezpieczeństwa musi być zwolniony, nie może być włączony, więc, więc rączka do siebie i zsuwamy bęben. Z czasem będzie on schodził nieco ciężej, bo lubi się tu napchać troszkę brudu. Zobaczcie, tej pilarki nawet nie uruchamiałem, a jest taki ślad na bębnie, jakoby on już w przeszłości nieco pracował. Zakładając taki bęben, pamiętajcie, że w tym bębnie nie bez powodu jest takie wycięcie tylko w jednym miejscu. Musicie pod spodem trafić w taki drucik, który jest tam ledwie widoczny. Widzicie, on jest tu i co najważniejsze, jego pozycja może się zmieniać. On nie zawsze jest tu, on jest mobilny, może być równie dobrze tu. O, teraz będziecie go widzieć dużo bardziej. To jest napęd pompki oleju, który napędzany jest z bębna, dlatego żeby pilarka, jak łańcuch jest zatrzymany, jak bęben na wolnych obrotach, obrotach jałowych pilarki stoi, no to wtedy smarowanie łańcucha nie działa. Dlatego ważne jest, aby właśnie w ten sposób tam wycelować, bo inaczej ten bęben nawet nie będzie nam chciał wejść. O, widzicie, teraz zdejmę. O, akurat się niefortunnie trafiło, że jest w tym samym miejscu, a teraz drucik jest znowu tu. Bęben sprzęgła pasuje z obydwu starszych modeli, czyli M S sto osiemdziesiąt i M S sto osiemdziesiąt jeden, więc tą część można już łatwo kupić w zamienniku, chociaż oryginał jest nieco trwalszy, za to sprzęgło jest już nieco inne. Na klucz dziewiętnaście milimetrów odkręcamy je w prawo, mamy tu lewy gwint. Wiadomo, ciężko jest je odkręcić, ponieważ obraca się z całym silnikiem, więc można sobie kręcić bez końca i ono się nie odkręci. Na jednym z ostatnich filmów pokazałem, jak sobie zblokować taki silnik, by się nie obracał. Jeśli nie blokujemy silnika, można odkręcić takie sprzęgło Kluczem udarowym. Lewy gwint, więc w prawo. Odkręcamy, mamy tu nawet taki specjalny znaczek off, w którą stronę je odkręcać. Strona bez napisów idzie w stronę silnika. Następnie mamy taką podkładkę i już mamy widoczny napęd pompki oleju. Obserwujemy go, czy nie ma tutaj żadnych ubytków, czy nie jest ten ślimak tu zniszczony. Jeśli jest, no oznacza nam to, że pompka oleju może nie działać. Sama pompka oleju mieści się tu pod spodem. Później pokażę, jak się do niej dostać i ją wymienić. Ta czarna osłona z tworzywa nie jest przykręcona. Z tego co widzę po podważeniu powinna nam zejść. Podważę ją tu w tej części. No właśnie i nam wychodzi. Pod spodem mieści się taśma od hamulca bezpieczeństwa. O, delikatnie ją podważyłem. Zobaczcie, że fabrycznie jest tu troszkę smaru na tym mechanizmie i to ogólnie całkiem sporo tego smaru. Tu jeśli chcemy zdemontować sprężynę, to należy to rozebrać. Tak samo odrobina smaru jest w okolicach napędu pompki oleju. Możecie sobie zwrócić uwagę, że tu fabrycznie producent też przesmarował, żeby nam ślimak na wale też chodził pod odrobiną smaru. I tak samo, choć tu nie dotykałem, lekko smaru również jest pod tym łożyskiem igiełkowym, więc jeśli wymieniacie ogólnie bęben sprzęgła, to często wymieniajcie je wraz z łożyskiem i smarujcie również pod tym łożyskiem niewielką ilością smaru. To, co jeszcze może się zepsuć w pilarce, to oczywiście zerwać się linka rozruchowa. Aby dostać się do linki rozruchowej, trzeba zdemontować starter, czyli odkręcamy te cztery śruby. Jedna, druga, trzecia oraz czwarta tu, która trzyma nam od razu rączkę od hamulca bezpieczeństwa. Teraz odkręcę te śruby. Trzy identyczne śruby, a tak naprawdę wkręty. Czwarty, nieco inny, dłuższy, z taką podkładką, to ten, który trzyma rączkę hamulca bezpieczeństwa w tym miejscu. Tą rączkę tak podważamy do siebie i starter mamy już zdemontowany. Starter fabrycznie z jedną tą zapadką, tak właśnie wygląda. Tu też tą osłonę da się zdjąć. Z czasem jak będziecie czyścić taki starter, to to wystarczy podważyć i będzie można taką pilarkę dużo dokładniej wyczyścić. Jak skręcacie takie podzespoły, to z czuciem, bo wszystkie te wkręty wchodzą w plastikowy karter. Jak urwiecie taki gwint, no to wypadałoby cały taki karter zastąpić, wymienić lub zastosować nadwymiar, więc delikatnie, to nie musi być wcale mocno przekręcone. W razie co, to tu jest odpowietrzenie od zbiornika. Gdyby gdzieś coś nie mogło się powietrze do zbiornika dostać lub mielibyście jakiś wyciek, sprawdźcie, czy to nie w tym miejscu, choć ten zawór zwrotny psuje się niezwykle rzadko. A tu jest zaworek zwrotny od zbiornika oleju. Te zbiorniki to są właśnie w karterze zabudowane, to jest całość. Nie są one wymienne osobno jak w poprzednich modelach. Jeśli coś mielibyście problem z tym, że powietrze nie dostaje się do zbiornika oleju, to może być ten zaworek zwrotny, który psuje się również niesamowicie rzadko. Cewka zapłonowa jest umocowana na dwóch śrubach wkręconych bezpośrednio w cylinder. To również będą wkręty. Cały ten Stihl, jak wiele obecnych podstawowych modeli Stihla, jest wkręcany na tak zwane właśnie śruby samogwintujące, czyli tu fabrycznie nie ma gwintów w takim cylindrze, który jest aluminiowy, tylko pierwsze wkręty, które wkręcamy w taki cylinder, same sobie robią gwint. Cewka zapłonowa, jak to ma miejsce w obecnych modelach, W najbardziej korzystnym miejscu, czyli właśnie na górze, żeby był przewód jak najkrótszy, żeby sama pilarka była w ten sposób jak najlżejsza. Te wkręty są z podkładkami, samą cewkę zapłonową można już zdjąć. Zdejmujemy przewód ze świecy zapłonowej. Pod cewką zapłonową jest taka podkładka z tworzywa, właśnie tak musi ona leżeć. Cewka zapłonowa przychodzi tak i tak ma być umiejscona, umiejscowiona właśnie ta podkładka. Jeśli będziecie chcieli wymienić amortyzatory, trzeba zdemontować cały ten górny pałąk, który jest zintegrowany z tym tylnym uchwytem. W tym celu odkręcamy trzy śruby przez takie specjalne otwory. Czasem trzeba lekko popracować, gdzieś wymusić na tej sprężynie lekkie ugięcie, o tak jak teraz, i przez te takie otwory wykręcamy wkręty. Powinniście zobaczyć, że tu w tym miejscu wykręca nam się teraz śruba. Jest wykręcona i ona tu teraz na razie zostaje. Kolejny z takich otworów jest tutaj, tuż obok loga Stihl. Trzeba mieć dość długi wkrętak, bo śruba jest dopiero tu. I również odkręcamy kolejny z amortyzatorów. Dobra, śruba jest luźna i ostatni mieści się w tym miejscu. Tu również wkładamy wkrętak, odkręcamy. To również są wkręty w plastikowy karter. Teraz całość opuszczę, no i tak nieco kosmetycznie. Gdzieś tu lekko poruszamy i całość nam wychodzi. Te wkręty tu zostają, na pewno da się je tam w jakiś sposób wyjąć. Same amortyzatory są tak fajnie nakręcane na tą rączkę, czyli tu jest zrobiony taki jakby gwint, jakbyście chcieli je wykręcić, to po prostu odkręcamy te amortyzatory. O, widzicie? I one w taki sposób schodzą. To jest zrobiony taki gwint. Jeśli chcemy założyć nowy, to go po prostu do samego końca nakręcamy i każdy z tych amortyzatorów zakładamy w ten sam sposób. Te dwa na dole są mniejsze, są to sprężyny, ta na górze sprężyna jest nieco większa. I ta całość nam schodzi. Wiadomo, jakbyśmy chcieli wymienić sam pałąk, to mamy tu dwa wkręty i ta biała część nam wychodzi. Powiem Wam, że jak na razie bardzo sprytna ta pilarka, bardzo przyjemnie się ją rozkręca. Zostało nam zdemontować koło magnesowe, ten ala kolektor ssący, ten łącznik i tłumik i będziemy mogli odkręcić cały silnik. Zacznę od kolektora ssącego. Gdybyśmy coś chcieli, no to tutaj odkręcamy cztery śruby. To również są takie wkręty samogwintujące w tych miejscach i kolektor ssący nam zejdzie. Myślę, że to niezbędne do tego, by tę pilarkę rozebrać do końca. Po poluzowaniu całość ściągamy w ten sposób. Tu mieliśmy uszczelkę pod gaźnikiem umiejscowioną w ten sposób, chociaż ona jest tak naprawdę dwustronna, równie dobrze pasuje również odwrotnie. I tu te cztery wkręty, również samogwintujące. Pod tym górnym z lewej strony jest oj, przykręcona ta blaszka od właśnie masy, od naszego gaszenia, więc bez niej Pilarka nie będzie się wyłączać i tak jak widać do tyłu spadły nasze śruby od gaźnika, które są w razie czego takie wymienne, luźne. No fajnie to jest wszystko przemyślane. No i tu mamy też taką dużą zieloną uszczelkę pod spodem. Tu są takie te kanały od systemu silników dwa mix, dużo większe są te uszczelki, dużo bardziej to skomplikowane. Te uszczelki w razie co, gdybyście mieli potrzebę tu się zaglądać pod ten kolektor, one rzadko się psują, rzadko te pilarki, te w ogóle sztile w tym miejscu się rozkręcają, więc raczej nie ma potrzeby tego kontrolować, ale w razie co to wiadomo, oryginał i można ją łatwo wymienić. Zostało jeszcze koło magnesowe i tłumik. I łatwo poszło. W razie co to tą osłonę plastikową, gumową też już można zdjąć, tylko tak delikatnie, bo ona tu chce zniszczyć uszczelkę, a ja ją tu prawdopodobnie wykorzystam ponownie, więc delikatnie tu tak podważamy, żeby nam nie zahaczało tej uszczelki, a to skubani zaprojektowali, żeby się popsuło. O, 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 o. Mamy odsłonięte i powinno nam tu teraz to do góry zejść. O, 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 coś takiego. Ach, trochę się czochra ta uszczelka, trochę się e, tak jakby uszkadza, więc może lepiej to jednak, jak już silnik poluzujemy, demontować. Ale teraz mamy bardzo fajny dostęp do koła magnesowego. A koło magnesowe, aby zdjąć, delikatnie tu wkrętaczek, można na tych magnesach, bo jest troszkę mocniejsze, delikatnymi ruchami, troszkę na boki, raz z jednej strony, raz naprzeciwko i ono nam to koło magnesowe tu zaraz zeskoczy. Ono jest na stożku, nic więcej go nie trzyma. Troszkę cierpliwości, odrobinkę z tej, odrobinkę z drugiej, o i puści. Koło magnesowe ma zintegrowany klin, więc bardzo łatwo go tam w razie co uszkodzić. Jego usterka wiąże się z wymianą całego koła magnesowego. Teraz odkręcam tłumik. Tłumik w końcu ma takie śruby na zewnątrz. W poprzednim modelu eksperymentowano troszkę z takimi zaślepkami, żeby śruby nie były widoczne. Tu taki tłumik dużo skromniejszy, z takimi normalnymi śrubami, tak bardziej surowo wygląda klasyczny tłumik z wyrzutem na bok. No nie jest to jakoś tam zaprojektowane super pomysłowo. Tłumik ściągamy, te śrubki same z siebie mają podkładki, dodatkowo ta przednia część tłumika, taki deflektorek, który nam kierunkuje te spaliny. Ściągamy tłumik, za tłumikiem mamy uszczelkę, ta uszczelka jest dwustronna, więc obojętnie którą stroną ją damy i nic więcej tutaj nie ma. I teraz mogę odkręcić cały silnik. Cały silnik trzyma się właśnie na tych śrubach z zewnątrz, dwie tu, dwie tu odkręcane od spodu. To jest przykręcony silnik i on wtedy będzie złożony cały, bo rozpołowienie tego silnika jest na tych śrubach, które ujawnią nam się dopiero jak dobierzemy się właśnie do niego, jak już będzie poza pilarką. Więc teraz odkręcam te cztery śruby od spodu i demontuję silnik. Tym razem takie dłuższe wkręty, bez żadnych podkładek i po ich zdemontowaniu silnik bardzo fajnie już nam wychodzi z góry. Wiadomo, warunkiem jest demontaż koła magnesowego oraz demontaż z drugiej części takich podzespołów jak właśnie napęd pompki oleju, sprzęgło, <laughs> czy też nawet wi- wiadomo prowadnica z łańcuchem. I tak wygląda cały karter takiej pilarki. No, rzecz, o którą trzeba dbać, bo odpowiada za bardzo wiele rzeczy. Jej wymiana jest kosztowna, on oryginalny będzie kosztował około trzy stówek, a dużo rzeczy tu się może popsuć, jak mówiłem, trzeba szanować wszystkie te gwinty, no i w tym modelu prowadnica trzyma się tylko na tej jednej szpilce, więc w razie gdybyśmy ją wyrwali, istnieje oczywiście w sprzedaży nadwymiar, no ale jeśli zepsujemy również ten nadwymiar, no to też wtedy wiąże się to z wymianą całego karteru. Gdybym miał coś powiedzieć o tej pilarce, sam karter niesamowicie lekki. Wydaje mi się, że jeszcze lżejszy niż z modelu M S sto osiemdziesiąt jeden, więc to tworzywo nie tylko jest bezbarwne w całości, tu gdzie zbiornik paliwa i zbiornik oleju, ale również wydaje się jakieś takie jakby lżejsze. Tu możecie z bliska zobaczyć, że tam producent nie żałował smaru w okolicach tej pompki. To wszystko jest fabryczne, ja tutaj wcześniej nie zaglądałem. No i cóż, słabość tych modeli, tuleje, na których podparty jest silnik, to wszystko jest w tworzywie i niestety w tym modelu też nie są te tuleje jakieś duże. Takie mogłyby być większe. Producent dobrze wie, że bardzo często karter w tych modelach tu się poddaje, a są one tej samej wielkości jak w mniejszych modelach, jak w poprzednich generacjach, gdzie okazywały się wadliwe, no i jest sporo miejsca, żeby je zastosować troszkę większe, nie mówiąc o tym, że gdyby tu w ogóle zatopili trochę stali w tym karterze, no masa zwiększyłaby się może jakieś trzydzieści pięćdziesiąt gramów, no ale sam karter byłby dużo solidniejszy. To natomiast sprawia, że ta pilarka nadal jest amatorska, nie lubi tego, by pracować przez wiele godzin, co prowadzi do przegrzania właśnie całego silnika, co za tym idzie do obruszenia przy długotrwałej takiej pracy tych tulei. Słyszałem już o jednym egzemplarzu, w którym coś takiego się stało na okresie gwarancyjnym i to nie podlega w ogóle gwarancji. Bardzo walczyłem o to, żeby zyskać ten egzemplarz do filmu, chciałem pokazać, co tam się zniszczyło, ale niestety właściciel nadal go trzyma. Cała pilarka do tej pory zaskakiwała mnie pozytywnie, bardzo uproszczona, fajnie się przy niej majsterkuje, jej demontaż jest bardzo prosty, jest przemyślana, natomiast żałuję, że tu w tej części jej trochę nie zwiększyli. Ewidentnie widać, że specjalnie w modelach takich większych jak M S dwieście trzydzieści jeden te tuleje są większe, a to ponieważ jest nadal ta podstawowa seria, to te tulejki takie skromne. Jeszcze dodam, że jak z czasem pojawi się jakiś wyciek oleju z pilarki, może być winny ten wężyk. On lubi się tu rozszczelnić, wtedy wymienia się go po prostu, z czasem zrobi się twardszy i gdzieś tu w miejscach, gdzie wkłada się go w ten blok, lubi przepuszczać olej. Tak samo jeśli chcemy zdemontować pompkę oleju, tak samo jak w innych modelach Stihla, trzeba ją ściągnąć właśnie w dół poprzez demontaż w tym miejscu wężyka. Tu mamy obrazek, ona tam ta pompka ma takie specjalne wycięcie w jednym miejscu, dlatego to jest ta ilustracja, jak tą pompkę należy włożyć. Ona schodzi cała w dół, ale psuje się rzadko i są filmy już na YouTubie, które mówią typowo, jak taką pompkę wymienić, więc ja tutaj w ogóle nie będę jej ruszał, zwłaszcza że ja tą pilarkę jeszcze złożę i będę nią kiedyś w przyszłości pracował, więc to nie na tym filmie. I tak jak widzicie, nawet przy tym marnym świetle tłoczek jest taki tłustawy z obu stron. Tutaj go niestety nie widać, ale jest posmarowany przez producenta takim tam olejem, żeby wiadomo, te pierwsze ruchy tego silnika nie były na sucho. Tak śmiesznie, widzicie, jaki ten kanał jest restrykcyjny, to aż się kusi, żeby wywalić całe to aluminium zbędne w oku, żeby ten kanał wydechowy był dużo większy. A to jest tak zrobione, no taka komora wstępna, No, takie jakby ograniczenie, podejrzewam, że w modelu M S dwieście dwanaście może być to okienko dużo, dużo większe. Tam jest średnica tłoka większa, więc i pewnie ten, to oczko jest też przy okazji, ten kanał większy. I tu już widać po tym, jak inne materiały są zastosowane w cylindrze i w tej podstawie silnika. Cylinder jest trochę innych materiałów i fabrycznie już wygląda, jakby trochę przepracował, jest taki brudniejszy. Jest poddawany prawdopodobnie jakiemuś procesowi, który ma go troszeczkę wzmocnić, no bo jednak jest wystawiony na dużo wyższe temperatury. Poszczególne modele tych pilarek od M S sto sześćdziesiąt dwa do M S dwieście dwanaście różnią się przede wszystkim średnicą tłoka, więc w tych mniejszych modelach tłok ma mniejszą średnicę, w dwieście dwunastce ta średnica jest większa i taka duża zmiana to korki paliwa, które w podstawowych modelach sto sześćdziesiąt dwa i sto siedemdziesiąt dwa nie są takie błyskawiczne jak tu, więc w ten sposób je odkręcamy, tylko tam mamy takie zwykłe korki starszego typu. No, schodź korku, ta uszczelka nowa trochę trzyma. I zobaczcie, że podstawowy model potrafi kosztować osiemset dziewięćset złotych, a najdroższy tysiąc osiemset, więc różni je tysiąc złotych, dzięki temu, że producent zastosuje nieco większy tłok z cylindrem i inne korki paliwa. Więc tak w dzisiejszych czasach reszta podzespołów jest ta sama, robi się pieniądze, więc wciskanie nam większej mocy za dużo większą kasę. No cóż, to rozkręcam ten silniczek. Mam takie złe przeczucie, że i tak nie zmieszczę się w tych dwudziestu minutach, tak jak sobie obiecałem. O, te śruby są dowalone dość mocno. Też wiadomo, są to śruby samogwintujące. Ech, siedzi dobrze. Konstrukcyjnie to żadna innowacja, bo taki silnik można spotkać od dmuchaw Stihla po jakieś podstawowe kosy, więc bardzo podobne rozwiązanie z takim jakby, yy, taką komorą całego wału. Więc tu, żeby zdjąć tą górną część, trzeba zdemontować sworzeń tłoka. O, tak to jest skonstruowane. Zobaczcie, że takie pilarki są prawdopodobnie odpalane na procesie produkcji. Widzicie, że tu jest taki brązowawy nalot, tak pewnie paluchem jak zrobię, to on zejdzie, czyli prawdopodobnie dochodzi do jakiegoś procesu. Myślałem, że tych pilarek się nie odpala, musi się je odpalać w trochę inny sposób, bo tu w ogóle nie ma śladu po tym, że tu znajdowało się jakiekolwiek paliwo, więc może oni, jak ona jeszcze nie jest tak cała złożona, w jakiś sposób je uruchamiają. Tak samo widać po cylindrze, że on w górnej części jest też taki, że tak nazwę, osmolony, więc widać, że ta pilarka pracuje oraz po tym, że tu nie ma jakichś nie wiadomo jakich ilości oleju, ten tłok jest tylko taki leciutko tłustawy, to nie jest taki olej, który jest, pojawia się w momencie samego składania pilarki, bo byłoby go tu dużo więcej, wał w dolnej części to niemal całkowicie suchy. Podważę tu dolną część tego silnika, mamy tu nawet takie specjalne gniazdo. Fabrycznie silnik klejony na czerwony silikon. O, tu jeszcze widzicie, też taki brązowawy już osad, taki olej nieco przepracowany.
Klejony na czerwony silikon jak u jakiegoś handlarza. Wał, też takie cienkie bardzo te wykorbienia jego. W sumie to nie wiem, czy ten sworzeń ściągać, czy wam tu pokazywać coś więcej. Chyba nie będę go tutaj rozbierał. Tłok nam nie przejdzie, bo to jest specjalnie tak skonstruowane, że on tutaj nie przejdzie. Wał taki jakby delikatniejszy. No i cóż, tylko jeden pierścień. Coś, co kiedyś nie było normą w Stihlach. Jeden pierścień i w to w dodatku bardzo cienki, bo to nie jest półtorówka tak zwana potocznie, tylko pierścień jeden przecinek dwa milimetra i średnica trzydzieści dziewięć milimetrów. Tu macie strzałkę, która pokazuje nam na tłumik, tak jakby w pilarce, więc jak widzicie, tu mieliśmy zamocowane koło magnesowe, to strzałka musi kierować na wprost. Jakbyście mieli tą strzałkę z, z wiekiem zużytą, no to tłok musi być umiejscowiony tak, w ten sposób. Tłok z tymi dodatkowymi kanałami właśnie, aby pilarka, bo to wciąż oczywiście dwusuw, była bardziej ekologiczna, ekonomiczna, żeby zużywała mniej tego paliwa. Cieńszy pierścień, żeby te opory były mniejsze i żeby sama pilarka sprawniej wkręcała się na obroty i zużywała jak najmniejszą ilość paliwa. Tak wygląda cylinder. Tak jak wspominałem, w modelu M S dwieście dwanaście jest większy, ta średnica jest większa. Z tego co wiem, to właśnie czterdzieści i pół milimetra. Z tego co pamiętam, więc też taki dość nietypowy pierścień. Cylinder produkcji Stihl, nie widać tutaj logo jakiegoś zewnętrznego producenta, więc prawdopodobnie sami ten cylinder wytwarzają. No i cóż, myślę, że to chyba tyle. O większą opinię pokuszę się już na filmie, który zapowiadałem na samym początku. Tak oto jest zbudowana ta najmniejsza seria pilarek Stihl, a konkretnie model M S sto osiemdziesiąt dwa. Jeśli macie jakieś pytania, jeszcze co chcielibyście, żebym z bliska pokazał na drugim filmie, który zapowiedziałem na początku tego filmu, napiszcie w komentarzach, z przyjemnością na nie odpowiem. A na dziś to będzie naprawdę wszystko. To miała być krótka teoria i tak się za dużo rozgadałem. Dzięki za poświęcony czas, zapraszam do pozostałych filmów i na razie cześć. Jakbyś to posprzątał trochę.